Zakład karny będziemy świadkami sakramentu bierzmowania, którego skazanym udzieli metropolita wrocławski ksiądz Henryk kardynał Gulbinowicz. Następnie Krzysztof Papis, twórca Teatru Więziennego, wystąpi ze swoją grupą w montażu słowno-muzycznym.
Przyjdź jak ślepemu wzrok, przyjdź jak mocnej słabości.
Proszę Państwa, na tym zdjęciu jest chłopiec, który ma 3,5 latka. I ten chłopiec jest w tej chwili dorosłym mężczyzną, który jest tutaj od wielu, wielu lat. Znam tego człowieka od 1,5 roku, jak wielu z tych, z którymi pracuję. I uwierzcie mi Państwo, że to jest naprawdę wspaniały, dobry człowiek. Jak każdy z nich, tutaj mówię o wszystkich, o tych 600 ludziach tutaj zamkniętych, jak każdy z nas tutaj. I każdy z nas się w swoim życiu potykał, jedni bardziej, inni mniej, ale wszyscy zmierzamy w tym samym kierunku i nie możemy o tym zapominać. I chciałbym, aby takie hasła jak spotkania z braćmi za więziennym murem nie kończyły się jedynie na słowach. Żebyśmy faktycznie widzieli w drugim człowieku człowieka, a nie przestępcę skazanego i tak dalej, i tak dalej. Ja nikogo nie usprawiedliwiam. Ja myślę, że czasami zapominamy o tym, co najważniejsze. Dziękuję i zapraszam.
Wszystko już za mną wypalone, jak prześwietlona taśma. Tylko pamięć bólu, a może ból pamięci? Niemy, niezdarnie szukam języka, jak szuka się tęczy. Bezimienny w swoim ciele, widzę, obca dłoń otwiera się i zamyka. Moja dłoń. Nie odstępuje mnie cień, mój cień. Widzę, bezwonnie prześlizguje się po ścianach domów i bruku ulic. Jak wrócić do siebie? Czy cień może wykrzesać życie?
Że człowiek każdy ma w sobie brylant. Myśli o duszy nieśmiertelnej. Mówi, czasem ten brylant wpadnie w błoto, człowiek go sponiewiera, ale kiedy się ten oto brylant podniesie i oczyści ze wszystkich naleciałości ludzkich grzechów i słabości, znowuż będzie świecił pełnym blaskiem.